Mi się najbardziej podoba tamten tor przeszkód.
Mi się podoba to do przechodzenia. Ta na górze. Bieganie. Zjeżdżanie na tej zjeżdżalni.
Głos drugiej osoby. W tych rurach można prawie wszystko usłyszeć.
Można ze sobą rozmawiać.
Że się buduje. Ja buduję dom.
Green screen. Jesteś wyświetlony na tablicy i możesz sobie tańczyć.
Teraz tam, gdzie się ciągnie statek. Łatwiej jest, jak się w kilka osób ciągnie. Tamtą suwnicą ruszam, tam się przesuwa i tutaj tworzę obrazek i on się wyświetla.
Może jest bardzo fajnie i ciekawie i można się czegoś nauczyć.
Tutaj trzeba różne rzeczy zmieniać, a niektóre trzeba tam wstawiać.
Robi się tam jakieś literki, zwija się tam, potem do takiego kuferka i to tak leci i się przesuwa.
Zapraszam.